Pewien listopadowy dzień 1963 roku szczególnie zapisał się w historii Stanów Zjednoczonych. Prezydent, schodząc na płytę lotniska, mrużył oczy przed słońcem. Żona burmistrza Dallas trzymała bukiet czerwonych róż dla pierwszej damy. Termometry wskazywały 24 stopnie Celsjusza. Tłum gromko witał najważniejszą osobę w państwie. Nikt nie spodziewał się, że stan euforii spowodowany wizytą par prezydenckich niedługo zamieni się w stan grozy. Dzisiaj przedstawię jedną z najbardziej sensacyjnych historii XX wieku. Zapraszam. John Fitzgerald Kennedy pochodził z bogatej i wpływowej rodziny. Jego ojciec był biznesmenem posiadającym wielomilionową fortunę. W okresie II wojny światowej był on ambasadorem USA w Wielkiej Brytanii. Do roli prezydenta nie był pierwotnie przygotowywany John, lecz jego starszy brat, Joseph Jr. Niemniej zginął on w 1944 roku w trakcie II wojny światowej podczas wykonywania lotu bojowego. Dopiero po jego śmierci nadzieje rodziny przeniosły się na Johna. Pierwszą polityczną posadę Kennedy'emu udało się uzyskać w roku 1946, gdy został on wybrany do Izby Reprezentantów. 13 lat później, podczas rodzinnego posiedzenia, John zdecydował, że w następnym roku weźmie udział w wyścigu o fotel prezydenta. Szefem swojego sztabu wyborczego mianował brata Roberta, który jest również ciekawą postacią, aczkolwiek to temat na osobny odcinek. Kennedy wystartował w wyborach z ramienia Partii Demokratów. Jego przeciwnikiem był Richard Nixon z Partii Republikanów. Nixon w swoim programie wyborczym podkreślał swój udział w polityce byłego prezydenta Eisenhowera i deklarował kontynuację tych działań. JFK z kolei atakował przeciwną stronę polityczną, zarzucając im osłabienie USA na arenie międzynarodowej, w tym powstanie luki bombowo-rakietowej, to znaczy posiadanie przez Stany Zjednoczone mniej pocisków balistycznych niż Sowieci. Istotne jest to, że był to napięty okres zimnej wojny, epoka, gdy świat zachodni pod patronatem USA ścierał się z blokiem komunistycznym w nuklearnym zagrożeniu.
Kennedy krytykował gabinet Eisenhowera za porażkę w kwestii rewolucji na wyspie Kubie, która to leży u wybrzeży Stanów Zjednoczonych. Komunistyczna Kuba zbliżyła się gospodarczo i politycznie do Związku Radzieckiego, co Amerykanie i świat obserwowali z niepokojem. Istotną trudnością dla Kennedy'ego w wyborach było jego katolickie wyznanie. Głównie Stany Południowe USA atakowały go, że wygrywając wybory przekaże władzę papieżowi. John Kennedy odpierał zarzuty, odpowiadając, że jest kandydatem Partii Demokratycznej na prezydenta, który tak się składa, że jest katolikiem. Mimo iż były prezydent Roosevelt wykorzystywał w zabiegach politycznych telewizję, to dopiero debaty Kennedy'ego oraz Nixona wprowadziły wykorzystywanie telewizji w celach politycznych na nowy poziom. Nixonowi wstępnie dawano większe szanse na potyczkę słowną z Kennedym. Był on bardziej doświadczony i od lat rozpoznawalny, gdyż współpracował z respektowanym byłym prezydentem Eisenhowerem. Kennedy'ego uważano natomiast za polityka z niewielkim doświadczeniem i niższego rzędu. Zarzucano mu również, że stołki polityczne utorowały mu wpływy rodzinne i pieniądze. Nixon przybył do Chicago późno w nocy. Krótki sen przerwał wstając o 5 rano w celu spotkania się ze swoimi wyborcami przed debatą. Gdy pojawił się w studiu, jego zmęczenie było zauważalne oraz doskwierały mu problemy z kolanem. Czarno-biała transmisja i szary garnitur Nixona zlewały się ze studiem. Dodatkowo Nixon znacznie schudł podczas niedawnego pobytu w szpitalu, co skutkowało tym, że garnitur sprawiał wrażenie, jakby na nim wisiał. Samą debatę oglądało 70 milionów odbiorców. Nixon wypadł w niej na spiętego, nierzeczowego, osłabionego. Kennedy za to był spokojny, pewny siebie i bezpośredni. W przeciwieństwie do przeciwnika patrzył się na kamerę, do odbiorców. Ponad 50% Amerykanów, którzy wzięli udział w głosowaniu, uznało, że debaty wpłynęły na podjęcie przez nich decyzji w wyborach. Finalnie w wyborach Kennedy wygrał z najniższą przewagą w historii wyborów USA. 0,1% wszystkich głosów przeważyło na jego korzyść. Spośród 68 milionów oddanych głosów wygrał za sprawą 118 tysięcy. John Fitzgerald Kennedy został zaprzysiężony na prezydenta na początku 1961 roku.
Największą aktywność swojej prezydentury Kennedy prowadził w dziedzinie polityki zagranicznej. Pełnił on swój urząd w trakcie zimnej wojny, włącznie z jej najbardziej zapalnymi momentami. W zależności od ocen historyków i biografów, działania Kennedy'ego opisuje się z jednej strony jako antykomunistyczne podczas incydentów ze Związkiem Radzieckim i Kubą, a z drugiej strony próby tworzenia dialogu z blokiem komunistycznym. Kennedy posiadał opinię babiarza. Nie pasowało to do wizerunku prezydenta i planów Kennedych. Rodzina i otoczenie wywoływało silną presję na Johna, pod wpływem której ożenił się z 12 lat młodszą Jacqueline. Mimo udawania ich małżeństwo nie było udane. Kennedy kontynuował swoje romanse na tyle śmiało, że nie próbował ich ukrywać przed małżonką. Kilka lat po ślubie doprowadziło to do kryzysu, w trakcie którego rodzina Kennedych interweniowała, ostrzegając, że taki wizerunek może zaprzepaścić szanse Johna na zostanie prezydentem. Mimo tego nałóg JFK trwał nadal, co było tajemnicą znaną przez wszystkich. Do grona jego miłosnych podbojów można zaliczyć pracownicę Białego Domu, aktorki, arystokratki i chociażby kultową Marilyn Monroe, która to podczas uroczystości z okazji jego urodzin odśpiewała mu Happy Birthday, Mr. President. Poprzednik Kennedy'ego, prezydent Eisenhower, zlecił Centralnej Agencji Wywiadowczej przeszkolić i uzbroić kontrrewolucjonistów kubańskich, celem których było obalenie komunistycznego przywódcy Kuby Fidela Castro. Szef CIA Allen Dulles składał Kennedy'emu nieprawdziwe raporty o braku szans na niepowodzenie tej akcji i ryzyka politycznego. Finalnie przypłacił to swoim stanowiskiem. Sam Kennedy miał za duże zastrzeżenia do realizacji tego planu, lecz w końcu zaakceptował go. Inwazja na Zatokę Świń rozpoczęła się w 1961 roku. Zakończyła się ona całkowitym niepowodzeniem Stanów Zjednoczonych. Wielu kontrrewolucjonistów zginęło, a większość dostała się do niewoli. Kubańczycy szeroko wykorzystywali propagandowo porażkę Stanów, nazywając je agresorami. Czołowy rewolucjonista kubański Che Guevara przesłał notkę do Kennedy'ego brzmiącą: Dziękuję za Zatokę Świń. Przed inwazją rewolucja była słaba. Teraz jest silniejsza niż kiedykolwiek. Delegacja Związku Radzieckiego w ramach ONZ wzywała do potępienia USA oraz innych krajów, na których terytoriach formują, szkolą i uzbrajają się bandy kontrrewolucyjne.
ONZ podczas Zgromadzenia Ogólnego uchwaliło rezolucję wyrażającą zaniepokojenie zaistniałą sytuacją. Przywódca Związku Radzieckiego Nikita Chruszczow w liście do Kennedy'ego potępiał USA oraz oświadczył o udzieleniu wszelkiej pomocy narodowi kubańskiemu ze strony Związku Radzieckiego. Stany Zjednoczone za sprawą szybkiej porażki inwazji zostały globalnie skompromitowane. Na gabinet administracji Kennedy'ego spadł cios silnej krytyki za umocnienie pozycji komunistycznej władzy na Kubie. Porażka ta również wzmocniła relacje kubańsko-radzieckie, co dało podłoże światowemu kryzysowi, który miał dopiero nadejść. Po sukcesie w Zatoce Świń Fidel Castro doszedł do przekonania o słabości USA. Zezwolił w związku z tym na umieszczenie radzieckich rakiet balistycznych na terenie Kuby.
And the time for launching is at hand. The first missile, after a startling off-angle emergence, corrects itself and soars downrange 1,100 miles to its target with remarkable accuracy.
Tym samym 200 mil od wybrzeży Stanów Zjednoczonych znalazły się radzieckie pociski, mogące razić wybuchem atomowym amerykańskie miasta. Gdy wywiad USA wykrył ten fakt, doszło do silnego zaostrzenia kontaktów dwóch mocarstw, Związku Radzieckiego i USA. Świat stanął tym samym na progu wybuchu III wojny światowej. Stanął na progu nuklearnej zagłady. Kennedy, obawiając się ataku odwetowego, sprzeciwiał się inwazji na Kubę. Podjął natomiast stanowcze działanie i ogłosił blokadę morską Kuby. Podjęta strategia zaskutkowała. Rozpoczęły się dyplomatyczne rozmowy, a w ramach ustalonych negocjacji USA zadeklarowało, że nie dokona inwazji na Kubę i wycofa wyrzutnie rakietowe z Włoch i Turcji. Związek Radziecki z kolei zgodził się usunąć wszelkie instalacje rakietowe i pociski z terenów Kuby. Kennedy zażegnał światowy kryzys. Był na pierwszych stronach światowych mediów. Można by pomyśleć, że przed nim wszystko co największe. W następnym tygodniu opowiem o dalszych losach prezydenta Johna Kennedy'ego. Dzisiaj dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrybowania kanałów i polubienia profilu na Facebooku. Do usłyszenia.